Kilka chwil po ceremonii ważenia przed walką z Jamilem McCline'em stoisz w koszulce e, upamiętniającej osobę, którą, której chyba zadedykujesz te, te zwycięstwo.
No dokładnie, Dawida zamknęli, kolega z teamu i mam nadzieję, że walkę stoczę jako najlepszą. Z tego co widzicie, jestem w formie świetnej, sto trzy kilo wniosłem na wagę, jestem, no nie no, jestem tak przygotowany, że go normalnie zjem i wypluję, kurde.
Czyli tak jak Dawid, a dwadzieścia jeden kilogramów różnicy nie robi na tobie wrażenia?
Mm, ani trochę. To jest, to jest waga ciężka, w wadze ciężkiej mieć już te sto kilo i jest jazda.
Nastawili się trochę wszyscy na to, że będą jakieś przypychanki na twojej wadze z Jamilem McCline'em, wszyscy oczekiwali na jakieś fajerwerki, a tym razem spokojnie, z respektem.
Nie no, trener tak jak zawsze stoi i mówi spokojnie Artur, spokojnie, w walce będzie rozpierdol.
Widziałeś, co mówi o tobie McCline, że nie jesteś na niego gotowy, że popełnili błąd twoi promotorzy kontraktujący z nim walkę, że na pewno wygra z tobą przed czasem.
Przed walką to każdy dużo mówi, każdy może mówić co wychodzi do walki i jest kupa i tak samo będzie w jego przypadku.
Jutro zobaczymy na pewno chłodnego Artura Szpilkę, czy... Bo on, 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 on mówi o tym, że jesteś zbyt niecierpliwy, że na pewno nadziejesz się na jakąś jego prawą rękę.
Zobaczymy, to się okaże. Myślę, że będzie chłodna głowa i ciężki... Dzięki.